Może być tak, że przez tydzień to zabiłeś trzy, może być tak przez tak jak my. Ja sobie liczyłem sto pięćdziesiąt sztuk zabitych. I jeden worek, to jest pół, pół roku bicia.
Ponad sto sześćdziesiąt. Zero.
No to zobacz.
No, no kurwa, i to nie jest tak, że to dla teamu jest szansa, tylko kurwa każdy ma swoją szansę, nie?
No, dokładnie. <clears throat>
Zbyt często jesteś zbyt blisko palka.
A, blisko.
Dlatego że widzą się na ekranie.
Teraz ja się to wybombię na nim. Oho! Dobra, teraz mam.
A kurwa.
Odejdę, odejdę, dobra, jest.
Myślę, że oni nie są na to gotowi.
X.
sto siedemnaście krystalków.
Yy.
Ej, baga mam!
No co ty gadasz?
Baga kurwa! Bez, bez, bez
Zwycięstwo.
Ter...
tego! Nie wierzycie!
Rób
Bez bonusu?
Bez bonusa, kurwa, nie zobaczyłem tego.
screenshota, no. O kurde. No co ty gadasz?
Otworzył mi się. Ja pierdolę! Mamy kurwa Sanguin Legi.
I
Co? Co? Te dla Eka?
Sanguin Legi dla kurwa Knighta.
No pierdolisz!
Kurwa, patrz teraz. Puu! sześćset K K! Elo!
Co ty gadasz? O kurwa, ej, ja mam kupca nawet. <laughs> Pa-
Elo, kurwa!
Proxy, kurwa.
Ja! Myślałem, że w chuja nas zrobisz trochę na początku.
Ale patrz, wierzycie, że ja otworzyłem, otworzyłem ten ciało i nagle mi się pokazały kurwa legi. Mówi, jak przecież nie ma baga, a ja patrzę, a tu jest bak, bak covet bez bonusa, nie?
ja. Dobra.
<laughs> Zrobiłeś screenshot, to jesteśmy na nim, nie?
Mam screenshota, tak, kurwa, ja pierdolę.
<laughs> O kurwa.
Ja dam na jeden, nie? Oczywiście cenę.
A, tak, tak. <laughs> Co za gość, kurwa. Pomarudziliśmy Trox i widzisz, siadło. <laughs>
Tak.
Dobra.
Rozumiem, Maxi, że kupujesz, nie?
No wiadomo, jak to będzie dobra cena.
Co, Maxi, chcesz na tym, na bosika?
W sumie? Jak je wybrałeś, to poka.
No to ma, od śmierci mają.
Daj przymierzę już. Ale piękne. Wczoraj wybraliśmy się na Rotten Blood. Och, koło godziny siedemnastej standardowo. I tak jak marudziliśmy na początku walki z Ichgahalem, bo to był pierwszy boss wczoraj przed Murcjonem. Marudziliśmy, kurde, czemu nam nic nie leci, czemu nam nic nie leci. Tak wczoraj w końcu. I Vexar, właśnie Druid, Edik też znany jako Edik, wydropił worek, pierwszy nasz worek w ogóle w karierze Rotten Bloodowej. W sumie zabiliśmy sporo tych bossów. Murcjonów mam sześćdziesiąt trzy, e, chyba raczej Murcjony wszystkie zaliczało. Ichgahale sto jeden, przy czym tutaj jest kilka niezaliczonych, także ponad sto sześćdziesiąt bossów, coś koło stu siedemdziesięciu bym nawet e, powiedział. I dopiero mamy pierwszy worek na drużynę, e, w tej, której przynajmniej ja byłem. I właśnie z tego worka wyciągnął jeden z najdroższych przedmiotów. Najdroższym jest łuk, ale my wydropiliśmy spodnie. I to było w ogóle ciekawe, że te spodnie od razu znalazłem kupca, bo kupcem jestem ja. Ja od razu stwierdziłem, biorę. E, wyceniliśmy jednak drużynowo na pięćset pięćdziesiąt, jako że na markecie na kupno są po pięćset, były na sprzedaż po pięćset siedemdziesiąt pięć, więc ja stwierdziłem, daję pięćset pięćdziesiąt. Wszyscy się zgodzili. Od razu drużynę opłaciłem, bo już kasy miałem tam na koncie czterysta sześćdziesiąt baniek, więc czterysta czterdzieści k poszło, zostało mi siedemnaście i pół E, K K w banku, Leksy spłacone. E, akurat tego, tych stu dziesięciu K K mi brakowało, więc idealnie, idealnie siadło. E, wypadły spodnie. Teraz e, te spodnie oczywiście będę używał, więc teraz e, będę starał się sprzedać lota dzisiaj. E, pozbierać troszkę dustów. Mam młotek T cztery w depo e, i ten młotek przyniesiemy na ten tier, przyniesiemy właśnie na legi. Zrobimy e, Sanguine Legsy T trzy, tylko że muszę jeszcze właśnie, mówię, tę kasę e, zgarnąć, ewentualnie sprzedam Falcon Gravesy. Wyprzedaż robimy małą <laughs> z ekwipunku. Ja w sumie długo na nie czekałem, długo sobie na nie zbierałem. E, no jak widzicie, mamy dwanaście armoru, skille dają plus cztery, Physical e, Protection dziewięć procent, Dead Protection sześć procent i dodatkowo mam jeszcze augment do Avatar of Steel'a, zmniejsza cooldown, przy, przy czym ja go nie mam na razie na kole, na razie. E, Fierce Berserka osiem procent critical damage daje, więc no Exori będzie tutaj e, ostro e, biło. Kozak, totalnie kozak. E, ja się, ja się jaram naprawdę, bo wczoraj tak rykłem, że jak Edik to wydropił, no ale naprawdę długo na nie czekałem i, i cieszę się, że jakiś cel tutaj zrealizowałem, nie? Dobra, tu mam młotek, jak widzicie, to jest T cztery, więc ja ten młotek od razu do siebie biorę. Przeniesienie na tiera z T cztery na T trzy, w sensie z młotka na to, będzie mi kosztować sześćdziesiąt pięć baniek. Więc teraz biorę się za zbieranie kasy, lota, sprzedaż i takie tam. Ile zrobienie młotka mniej więcej wyszło? Właśnie, bo to jeszcze robiłem ten młotek podczas dyntka wideo e, i miałem robić takie podsumowanie. Mam cały czas tą tabelkę, bo ten młotek e, oryginalnie miał iść na armor, ale on teraz pójdzie jednak na te legi i samo zrobienie młotka, tak teraz powiem na oko, wyszło około pięćset K K, coś chyba nawet ponad pięćset K K na T cztery. I dlatego ja go będę jeszcze przenosił na, na te legi na T trzy, bo dużo osób mówi, że a, warto zrobić konwergencję, żeby przenieść na te legi, żeby też były T cztery, ale wiadomo, warto, fajnie, mieć wyższy tier, tylko że to by mnie kosztowało kolejne pięćset K K, na które no nie mogę sobie pozwolić. I w sumie ja już chcę mieć ten tier trzeci legów, będzie się awatar odpalał of Steel, e, więc zrobię to od razu i, i ewentualnie jak kiedyś w przyszłości będzie więcej siana do wydania, to po prostu się ulepszy te legi na T cztery, też nie ma problemu. E, bierzemy się za sprzedaż e, lota, drugie legi praktycznie, tak, trzy, <laughs> jakby trzy legi, bo wyszło ci miliard pięćset, legi pięćset, e, młotek jeden pięćset i konwergencja pięćset. No, no i weź tutaj bądź mądry, nie? Czy ktoś chce sobie na handel kupić, czy dla siebie? sześćdziesiąt pięć baniek mam dzisiaj promkę na Falcon Gravesy. W sumie to już napiszę, sell Falcon Graves. Kurde, ja wczoraj też dasy zamieniałem. Nie spodziewałem się, że mi się przydadzą. Trzeba będzie dzisiaj szukać fiendishów. Potrzebuję... O kurwa, ja potrzebuję tak. sto dustów, spoko, ale dziesięć korów to jest dziesięć K K. Czyli potrzebuję siedemdziesiąt pięć baniek w sumie. E, czekaj, może zobaczę, czy coś jest. E, może pójdę jakiegoś... Jeszcze jest wczesna godzina, może mniej osób szuka tych fiendów, to zrobię tych sto dustów pierwsze. To jest dobry pomysł, nie? I za chwilę pójdziemy do sprzedaży lota, bo sto dustów muszę dzisiaj tak zrobić, nie? To jest wiwerna taka, może to ona... A jest. Kurde, trzy chłopy naraz szukają. Mamy gema w ogóle, ale jest to Sage Gem. No wow. Ty, ale dużo do dustów, spoko. To jeszcze jednego fiendisza. To katedra wolna jest? Co jest?
To ja tu zaraz padnę, dalej pójdzie. Z czego to bić w ogóle? To chyba twarda ta Burster Spectra. Czekaj, ja chyba z ognia mogłem pizgać, czemu ja to biję? No kurwa, dwa hity z ognia, a nie, a nie z energii. Myślałem, uniwersalnie będzie, no. Dobra, mam sliverki, ale to nie o sliverki chodziło, chodziło mi o sto piętnaście dustów. Dobra, mamy już dusty potrzebne do tierowania. Od razu Exalted Cory są po sześćset. Ja to kupię, bo i tak tego nie uniknę. Ile tam było? siedem tych korów, nie? Czy dziesięć było? Kupiłem siedem korów, chyba było dziesięć. Mam tu jeszcze sliverki jakieś. To dwa kory za slivery. Tu kupię jeszcze jednego. Tutaj jeden, drugi. No i mam już dziesięć Exalted korów w plecaku, super. No to teraz idziemy. Mam dusty, mam kory, wszystko co potrzebuję. Mam młotek, mam legi. Teraz tylko trzeba skołować sześćdziesiąt pięć baniek. Mam w banku dwanaście, idziemy sprzedać lota. Graves sześćdziesiąt pięć. No są wystawione za siedemdziesiąt dwa. Najtańsze. Ja sprzedam za sześćdziesiąt pięć, jak ktoś kupi, ale nie będę wystawiał na market, bo ktoś będzie za chwilę zaniżał znowu cenę, nie ma sensu. Kupiłem, ale mam trzy K T C, których nie mogę wymieniać. Najgorzej, nie? sześćdziesiąt pięć K K w gotówce. No idę. Palavane mówi, że kupi, ale w gotówce. <laughs> Bieda outfit, ale będą Gravesy. O Boże, i weź to teraz policz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, na depoty. Chodź, tutaj zrobimy deala. czternaście i jest siedemdziesiąt dziewięć, czyli zgadza się, jest sześćdziesiąt pięć K K. Proszę bardzo. Dziękuję. <laughs> Dziękuję Palavane za, za udaną transakcję. Falcon, e, Gravesy poszły za sześćdziesiąt pięć baniek. A to znaczy, a, że chyba udajemy się prosto do tierowanka. <laughs> Dobra, kasiora jest, e, dusty są, Exalted Cory są, tak więc przenosimy tier czwarty z młotka, z Lion Hammera na właśnie Sanguin Lexy i zyskają status tier trzeci. To się raczej zepsuć nie może, tak, to się chyba nie może w ogóle zepsuć, więc to tylko formalność. Ah! Your transfer was successful! Mamy to! Sanguin Lexy tier trzeci, a to znaczy, że będzie szansa, że odpali się awatar, gdy, będzie, gdy będę expił, bił bossy, cokolwiek. Kozak! Patrzcie, to te legi ogólnie teraz warte są jakieś półtorej K K K, coś takiego, nie? Bo są te trzy. Same legi pięćset pięćdziesiąt sześćset baniek, młotek T cztery, który był potrzebny, to jest też jakieś pięćset pięćdziesiąt sześćset baniek, tam pięćset do sześciuset baniek, nie, nie wiem dok-, dokładnie, w sumie to nie, nie pie-, półtorej K K K, co ja gadam, jeden K K K, <laughs> jeden K K K, no i właśnie samo tierowanie, więc też tam, e, myślę coś tak, miliard dwieście, coś, coś takiego, nie? Takie gacie już będę nosił na stałe na sobie, raczej nie będę ściągał, nie mam Falconów już zamiennika, więc muszą mi wystarczyć forever and ever. A co to jest awatar? Awatar da-, daje nam, e, taką formę specjalnego powiedzmy, e, żywiołaka, który, podczas którego dostajemy mniej, mniej obrażeń oraz bijemy krytykale cały czas. To jest na sześć sekund. Awatar trzeciego poziomu. Kozak, ja się mega cieszę. Jeden cel mój tibijski został właśnie spełniony. Oczywiście kolejny cel to jest tysięczny level. E, potem dalej e, będziemy, myślę, że tierować armor na T trzy. Jeszcze mamy Razora do tierowania, także tierowania e, będziecie widzieć na dyntka wideo. Kozak, kozak, jaram się. <laughs> Dziękuję Krzychu właśnie, że odkupiłeś te legi. Piąteczka w ogóle, dziękuję tutaj za, e, za pomoc. I nie musimy sprzedawać lota, możemy iść zaraz na hunta, a potem jak zabijemy Despora. Bardzo długo e, zbierałem, bardzo długo zbierałem na te legi i w końcu się udało. Ale to będzie sztos. Dobra, teraz liczymy awatary ogólnie, nie? To złotówki, ile te spodnie warte? Nie wiem, ile to jest, miliard dwieście K K, ile to jest? Miliard dwieście K K dzielone na czterdzieści dwa tysiące, bo tyle jest Tibia Coin, to jest dwadzieścia osiem tysięcy pakietów po dwieście pięćdziesiąt Tibia Coinów, to jest sto trzynaście razy czterdzieści złotych powiedzmy, cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt złotych? Czy ja dobrze liczę? Że te legi są warte cztery i pół tysiąca złotych ponad? I to tak w takim bardzo luźnym przeliczeniu. Bardzo możliwe. No na T trzy, oczywiście, na T trzy. Kurwa, to ja w realu chodzę w jakichś gaciach opierdzianych, a tutaj chłopy spodnie w Tibii cztery i pół tysiąca. Ja pierdzielę. A koło umiejętności masz ustawione pod awatara? Coś nie widziałem go. E, to znaczy nie, nie, tu nie trzeba mieć na kole umiejętności. On, on się sam odpala. O, awatar. Pierwszy awatar się odpalił. Pierwszy awatar ze spodni.